Nareszcie wolni po 10 000 lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują. Zieleń kolorem zła, część czwarta.
Goldar's blown the world to bits.
Złoty zniszczy cały świat.
We gotta move.
W drogę, transformacja.
It's morphin' time.
Co się dzieje?
We're not morphing. Something is seriously wrong.
Nie możemy się transformować.
Alpha, what is it?
I'm getting a reading.
Alfa, o co chodzi? Już mówię. W następstwie próby lokalizacji Zordona nastąpiło przeciążenie międzywymiarowej sieci energetycznej.
Ay, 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 ay! It's an interdimensional power surge caused by the beam trying to locate Zordon. It's shutting down all sources of energy within the command center and throughout the Morphin Grid.
Wszystkie źródła zasilania wysiadły, również siatka transformująca.
You mean we can't morph?
Więc nie możemy się transformować?
Not until the power surge ends.
Nie.
But Goldar's ripping the city apart.
Złoty zniszczy całe miasto.
There's nothing I can do.
Nic nie mogę zrobić.
Oh, and now we've lost the computer, too.
Teraz wysiadł również komputer. W takim razie już przegraliśmy.
If we can't morph, Goldar's gonna trash the world.
And so we have Giant Goldar smashing things to lure the Power Rangers and their Megazord into the open.
Złoty, chcąc zwabić Power Rangers, będzie niszczył wszystko, co mu stanie na drodze, a wtedy...
And then...
Wtedy użyją Megazorda.
I'll cast the spell to eclipse the sun and cut off the source of Megazord's power.
A zaćmienie słońca spowoduje, że baterie Megazorda przestaną wytwarzać prąd.
And instead of one of my monsters finishing off those teenagers, I suppose you'll use the Green Ranger.
I zamiast jednego z moich monstrów wykorzystasz zielonego wojownika, który zniszczy wojowników mocy. Tak. Płetwiarz ma kłopoty.
I'm ready for battle.
Jestem gotów do walki.
I am ready to destroy the power.
Zniszczę Power Rangers.
Przecież musi być jakieś wyjście.
Man, it seems like things just keep going from bad to worse.
Jest coraz gorzej.
I wish there was something I could do.
Chciałbym wam jakoś pomóc.
Hold on, I've got an idea.
Mam pewien pomysł.
Let me try. If I connect this negative electrode to this.
Pozwólcie mi spróbować. Jeśli połączę elektrodę ujemną z tym...
Ay, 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 ay!
Alpha, Billy's trying to concentrate.
Pozwól mu się skupić.
You can do it, Billy. I know it.
Spokojnie, Billy, uda ci się.
Come on, Billy.
Let's see, if I connect this positive
A jeśli połączę ze sobą dwie elektrody dodatnie...
electrode. Hey, it worked!
Działa!
You fixed it!
Udało się.
We should be able to morph now.
Powinno się nam udać transformować.
Alpha, keep looking for Zordon while we take care of Goldeye.
Szukaj Zordona, a my zajmiemy się złotym.
Guys, it's morphin' time!
Transformacja. Mastodon, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur. Dobra, czubki, dość wygłupów. Czas na żądełko. Musimy wymyślić inną taktykę.
Ay, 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 ay! The Rangers need your help, Zordon.
Wojownicy potrzebują cię, Zordonie.
They need your guidance.
Gdzie jesteś?
Where are you?
Alfa?
Zordon?
Słyszysz mnie?
Zordon! Yes, Zordon, I'm picking you up.
Tak, próbuję cię namierzyć. Kwadrat Q9.
U9, I'm on it, Zordon.
Zrozumiałem. Bez paniki, opuśćmy spokojnie budynek. Siadaj. Zaraz wszystko się rozpadnie. Nie skończyłem jeszcze lodów. Już skończyłem. Mięśniak, co ty, zwiewajmy. Jedźmy autobusem. Jasne.
Złoty, przestań się z nimi bawić.
We're getting closer, Zordon.
Już niedługo, Zordonie.
The computer is still decoding your coordinates.
Komputer odkodowuje twoje współrzędne. Pospiesz się, nie mamy czasu.
Oh, ay, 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 ay. Now where was I?
Co tu robić? Alfa, za tobą. Mam cię.
No, you stupid
Poddajecie się, głupcy?
Never!
Nigdy.
Jason, you are a fool!
Jesteś szalony.
You're the fool if you think we'll ever surrender to you!
Ty jesteś szalona, jeżeli myślisz, że kiedykolwiek się poddamy.
You guys all right? You can't win, Rita!
Nie wygrasz, Rito. Czas na ciąg dalszy mojego planu.
Goldar! Do it!
Patrz, jak jedziesz. Kto cię uczył prowadzić? Nikt. Jak mi idzie? Jedziesz jak typowy maniak. Dziękuję. To nie komplement, tumanie. Mięśniak, a tak w ogóle to gdzie my jedziemy? Jak najdalej, ten potwór depcze nam po piętach. Racja. Co się dzieje?
No, they're civilians!
Puść ich, to cywile. Wiem. Ale to wasi przyjaciele. Mięśniak i czacha, o ile się nie mylę. Postaw ich na ziemi, jeżeli się poddacie. Czemu w autobusach nie ma pasów bezpieczeństwa? Zabierz ich na plażę.
No! Gotta save. I'm gonna make sure your history this time, Zordon.
Ratujmy ich. Tym razem na pewno nie wrócisz. Alfa, jakiś problem?
I'm what's happening, old man.
Ja jestem tym problemem, staruszku.
Green Ranger, Rita's prize warrior.
Zielony wojownik, pierwszy rycerz Rity. Wojowniku, nie możesz kroczyć po ciemnej ścieżce.
You are wrong!
Mylisz się.
Win.
Rita zwycięży i zapanuje zło. Zło nigdy nie zwycięży.
Oh, it will, Zordon, when I defeat the Power Rangers.
Owszem, wystarczy, że zniszczę Power Rangers. To niemożliwe.
Enough! It's time to send you to another dimension.
Dość tego. Czas na wycieczkę do innego wymiaru. I tym razem na zawsze.
This time, you'll be lost forever.
Wojowniku, Tommy, nie!
Well, Rangers, what took you so long?
Co tak długo?
There she is up there!
Jest tam.
With Scorpina!
Ze Skorpiną.
Come down here!
Patrzcie.
Wait a minute, where's the bus?
Zaraz, gdzie jest autobus? Pomogę ci. Tam.
What are we gonna do now?
Co teraz zrobimy? Lepiej stąd wiejmy. Genialna myśl.
Man, this is serious.
Źle to wygląda. Zaraz spadnie.
We gotta do something.
Róbmy coś. Spadamy. Przechodzimy do historii. Jako bohaterowie? Nie, jako pył. Nie wrzeszcz. Nie ruszaj się. Nie oddychaj. Odchodzimy. Fakt. Odchodzimy. Są nad samą krawędzią.
Oh no!
Idziemy tam.
But if we make a move,
Jeśli się tylko ruszymy, na pewno ich zepchną. Chcę do mojej mamy. Ja też chcę do twojej mamy.
They're going over anyway.
I tak ich zepchną, idziemy.
Oh, man! Not Goldar again!
Znowu złoty. Nie zapomnijcie o autobusie.
You will never get away with this.
Nigdy ci się to nie uda.
But I already have.
Już się udało.
I just need to finish it.
Muszę tylko skończyć to, co zacząłem.
The Power Rangers will stop you.
Wojownicy mocy cię powstrzymają.
I don't think so. Your little superhero crew can't help you.
Wątpię. Twój oddziałek już ci nie pomoże.
Maybe not.
Może i nie.
But I can.
Ale ja to zrobię.
Computer, activate force field around intruder.
Otoczyć intruza polem siłowym.
No!
To niemożliwe, przecież cię wyłączyłem.
I thought I turned you off!
You did, but my backup system kicked in.
Owszem, ale mój wyłącznik się swajczył.
You're gonna pay for this, robot!
Zapłacisz mi za to.
Alpha, the grid is failing.
Alfa, tracę kontakt.
I am losing contact.
Ay, ay, ay! I'll get you back!
Zaraz cię namierzę.
It's no use, robot.
Nie masz szans, puszko sardynek.
Zordon.
Zordon zniknął na zawsze.
Hold on, Skull.
Trzymaj się mocno. Trzymam się. Fakt. Zaraz mnie udusisz.
All right, Rangers, let's do it!
Wojownicy, do roboty. Moc dinozordu. Nadchodzą zordy. Dalej.
All right!
Meldować się. Zabawa się zaczyna. Wszystkie systemy sprawne. Gotowa. Dołóżmy im.
Activate power crystal!
Aktywacja kryształów mocy. Kryształy aktywowane.
Power up!
Moc z nami.
Move out!
Moc Megazorda. Aktywacja Megazorda. Megazord aktywowany. Żyjemy? Nie wiem. Poczekaj. Poczułeś? To żyjemy. Żyjemy.
An eclipse is solar power diminishing.
Zaćmienie słońca. Zasilanie słabnie.
Hurry up, Scorpina!
Szybciej, Skorpino.
Now!
Rośnij.
Try me!
A scorpion monster!
Ale skorpionisko, uważajcie na jej żądło.
Watch out for her stinger. Solar power's down 25%.
Moc spadła o 25%.
We're losing power fast. We're down to 50%.
Tracimy siły, jedziemy na połowie zasilania.
Oh, a black sun is a thing of such beauty.
Czarne słońce jest takie piękne, teraz mnie już nie powstrzymacie.
Now you'll be powerless to stop.
Solar power cells are almost out.
Baterie niemal wysiadły.
Jason!
Jasonie, miecz mocy, szybciej!
We'll use it to charge up the power cell.
Użyjemy go do naładowania baterii.
Try all you want, Robot, but
Możesz próbować, ale to już koniec.
Zordon, I'm losing you.
Zordonie, tracę kontakt.
Zordon is lost, and soon the Power Rangers will be lost too.
Już po nim, a wkrótce nie będzie również wojowników mocy.
Ay, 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 ay!
We need the power sword now!
Miecz mocy.
Teraz mamy szansę.
Zordon, Zordon, please come in.
Zordonie, zgłoś się, proszę.
What's the matter, you little mechanical mister?
I co, metalowy szkielecie, nic nie działa?
Can't you make anything work?
Wypuść mnie, a zrobię to samo z tobą.
Let me out and I'll do the same for you.
You are truly evil, Green Ranger.
Jesteś naprawdę zły. Czas dowiedzieć się, kto kryje się za tą maską.
It's time to find out who's behind that mask. Excellent!
Czas wezwać zielonego wojownika. Użyj do tego zaklęcia.
Better luck next time.
Życzę ci więcej szczęścia, puszko.
Wait, what did you...
Czekaj.
What, I... Oh, I. Now, Green Ranger!
Rośnij, zielony wojowniku.
Man, it's Green Ranger!
To przecież zielony.
You pathetic Power Rangers are finally going down.
Żałosne ludziki, nareszcie z wami skończę.
We're in trouble.
Nie mamy wystarczająco energii, żeby zakończyć walkę.
We don't have enough power left to finish this fight. If this thing were only at full power, we'd crush it.
Gdybyśmy tak mogli ruszyć pełną mocą, zmiażdżylibyśmy go.
Give me all the power that's left.
Próbujmy z tym, co mamy.
I love it. The plan is working just like I knew it was going to.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
What happened to Megazord?
Co się stało Megazordowi? Nasze zordy
We're total!
zniszczone.
I can't believe it.
Czuję się, jakby Rita uśmierciła jakąś cząstkę nas.
It's like Rita destroyed a part of us. They were always there for us when we needed them.
Zawsze przychodziły, kiedy były nam potrzebne.
Now they're gone!
Teraz też są, ale już nie przyjdą.
When we need them most.
Power Rangers are history.
Power Rangers to historia.
It's over.
Koniec. Rita wygrała.
Rita's won.
Nie możemy się poddać.
Rangers, we can't give up.
Why shouldn't we?
Dlaczego? Nie ma Zordona, Megazord zniszczony.
Zordon's gone, the Megazord's been destroyed. We're outmatched.
Pokonała nas.
Billy, what are the chances of bringing Zordon back online?
Billy, jakie są szanse odnalezienia Zordona?
Less than 10%.
Mniej niż 10%.
Isn't the smallest chance of victory enough of a reason for us to keep on fighting?
To wystarczający powód, żeby dalej walczyć. Świat nas potrzebuje.
The world needs us, Rangers.
Let's face it.
Zielony Wojownik to atutowa karta Rity.
The Green Ranger was Rita's trump card. She played it. She won.
Wyłożyła ją i przegraliśmy.
No, Rangers, I cannot accept that.
Nie mogę się z tym pogodzić. Zordon również by nie mógł.
Zordon would not accept that.
But Zordon's not here.
Ale Zordona tu nie ma.
What's going on?
Co się dzieje?
The computer finally has an answer.
Komputer znalazł odpowiedź.
When the Green Ranger was caught in the force field, the computer locked onto his interspatial biovibration.
Kiedy Zielony Wojownik był otoczony polem siłowym, maszyna opracowała model odwzorowujący przestrzenny zapis jego postaci.
It's been running them through the system trying to make a match.
You mean the computer knows Green Ranger's identity?
Czy to znaczy, że komputer wie, kim jest Zielony?
Exactly.
Tak.
Our program shows who he is on the viewing board.
Pokazuje nam go w wideosferze.
Finally, some answers.
Nareszcie jakaś odpowiedź.
<laughs>
It's coming together.
Widać już zarysy.
Oh, man.
O rany.
No way.
No nie.
Kimberly, look.
Kimberly, popatrz.
I don't believe it.
To niemożliwe.
Tommy?
Tommy? Ciąg dalszy nastąpi. Wersja polska na zlecenie telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Krzysztof Staroń. Czytał Piotr Dobrzyński.